Miała dwadzieścia dwa lata, stypendium i marzenia o karierze sędziowskiej. Dwa lata później prosi sąd o jedno, by jej nie wypuszczać na wolność. Film Anna K. to wstrząsające studium upadku. Pokazujemy, jak cienka jest granica między pomocą w nauce a śmiertelnym nałogiem, który odbiera nie tylko zdrowie, ale i godność.
Bo czasami to, co wydaje się oczywiste, wcale takie nie jest.
W filmie zderzają się dwie perspektywy. Szara, sądowa teraźniejszość i kolorowe życie studentki sprzed zaledwie dwóch lat. Emocje to nie wszystko. Kluczowa jest wiedza i asertywność. W quizie Prawda czy Fałsz obalamy mity o rzekomym bezpieczeństwie środków naturalnych, czy o tym, że dzielenie się ze znajomym to nie handel narkotykami. Z kolei gra Potrafię mówić nie to trening na żywo. Uczniowie uczą się odmawiać w sytuacjach, które znają ze szkoły, gdy ktoś proponuje wspomaganie przed egzaminem lub relaks na imprezie. Warsztat Anna K. z udziałem sędzi Anny Marii Wesołowskiej to lekcja o odpowiedzialności karnej i cenie, jaką płaci się za jeden błąd.